Ten film będzie bolesny, bo prawda jest dla Polski dosyć bolesna zazwyczaj, ponieważ Polacy żyją w... To jest w ogóle śmieszne, że kiedyś widziałem taki program, w którym był wywiad z Piotrem Fronczewskim. Piotr Fronczewski, polski aktor o takim głębokim głosie. I był takie pytanie, Krzysztof Lubczyński zadał mu pytanie, pamiętam to bardzo dobrze, ponieważ to parodiowaliśmy kiedyś z kolegą. Krzysztof Lubczyński zadał mu pytanie o to, co on czuje, kiedy widzi objawy amerykańskiego objawy samozadowolenia na modłę amerykańską. Otóż mistrzami samozadowolenia z siebie są nie Amerykanie, tylko Polacy. Polacy są mistrzami samozadowolenia. Ja się zawsze zastanawiałem, skąd jest takie przekonanie, że Polacy to taki honorowy naród. Ja nijak tego nigdy nie widziałem, patrząc na polską historię. Absolutnie nie widziałem, żeby polski naród był jakiś wyjątkowo honorowy na tle innych państw. Na przykład my wlewamy sobie, że uratowaliśmy Polskę przed bolszewizmem w 1920 roku. No byliśmy, to jest oczywiście nieprawda, tak? Gdyby Lenin planował po trupach Polski, pańskiej Polski, arystokratycznej, sarmackiej Polski przejść do Atlantyku i napoić konie w Atlantyku, w słonej wodzie. Aha, te bolszewickie konie by zdechły zaraz potem, no ale brzmi dobrze, ale głupie. W każdym razie Polacy mówią, że uratowali i nawet jeden brytyjski autor też to popełnił tą głupotę. Taki Norman Davies tamtych czasów, włazidub albioński. No i w ten sposób Polacy są przekonani, że są jakimś narodem o wyższym honorze. Dzisiaj się nie mówi tak dużo o honorze jak kiedyś, ale jeszcze parę lat temu to ciągle honor, honor, honor polskiego żołnierza, honor tego, honor tamtego. No jaki honor? No byliśmy semper fidelis wobec Napoleona. Dobra, okej. Podobnie jak król Saksonii, ale już nie żołnierze sascy. Okej. Ale tak poza polskim wkładem do zwycięstw napoleońskich, to ja tak za bardzo tej honorowości nie widzę. Zresztą Napoleon bądź co bądź Polskę odrodził w jakimś tam kształcie, więc był to, można powiedzieć, obopólnie dobrze rozumiany interes raczej. Ja się tak zastanawiam, gdzie jest ten honor?
Gdyby Polacy nie zatrzymali bolszewickiej nawały w 1920 roku, to myślicie, że Anglicy i Francuzi by nie dali sobie rady z tą kiepską radziecką armią? Ona była tylko duża, ale była badziewna. Nie używała lotnictwa, bo wyszkoleni w czasach carskich piloci byli darzeni głęboką nieufnością przez Bolszewie, dlatego że bano się, że oni raczej zbombardują komitet partii niż oddziały polskie. Nie mówiąc już o tym, że Polacy nie pamiętają i nie chcą pamiętać o tym, jak wiele pomogła Francja i pomogła Polonia amerykańska w tym zwycięstwie. Szyfranci, prawda, lotnicy i tak dalej. To wszystko było z Francji. Mundury, sprzęt po I wojnie światowej. Także Polska, to nie jest tak, że Polska się sprawdziła, gdy wszyscy inni zawiedli. Nie. Słuchajcie, moim zdaniem Polacy, współcześni Polacy honoru nie mają. Uważam, że Polacy mają mniej honoru niż inne narody wokół nas. Nie tylko nie jesteśmy czempionami honoru, bo co to jest na przykład honor? Dla mnie honor to jest na przykład, żeby nie łgać, nie wymyślać, nie tworzyć alternatywnych rzeczywistości, w których wszystko wygląda bardziej mlekiem i miodem płynące. Tak? I dlatego ja takich rzeczy nie tworzę i zachęcam do kupienia prawdziwej historii Polski. Wiem, że szury zawsze tak mówią, ale w tym przypadku jest to prawda. Jest to rzeczywiście prawdziwa historia Polski, a niedługo napiszę jeszcze lepszą, bo będzie drugie wydanie, które będzie lepsze. Ale kupcie to też, dlatego że to będzie trochę inna książka, więc one będą się nawzajem ze sobą uzupełniały. Także polecam, zwłaszcza że jeszcze przez 2 dni mamy tą promocję i płacicie za wszystkie nasze produkty o 10 zł mniej. Zaledwie 55 za druk książki o liberalizmie, a za wszystkie e-booki, w tym ten, płacicie 55 zamiast 65. No dobra, i teraz słuchajcie, bo na przykład tak się zastanawiam. Jak ja czytam gazety francuskie, czy hiszpańskie, czy niemieckie, czy holenderskie, czy szwedzkie, próbowałem też czytać duńskie, przy czym szwedzki pomaga, ale nie aż tak bardzo, jak myślałem. Portugalskie, tutaj hiszpański bardziej pomaga niż szwedzki przy duńskich gazetach. Brytyjskie, oczywiście amerykańskie, australijskie gazety czytałem. Francuskojęzyczną prasę arabską z Tunezji i Algierii też czytałem. I słuchajcie, nasi dziennikarze z tych wszystkich pras, nie wiem, nie czytałem prasy węgierskiej, nie znam języka, Nie znam. Nie znam też języka rumuńskiego ani czeskiego. Czeski dla mnie jest dosyć trudny do zrozumienia, chociaż ogólne zarysie rozumiem, o co biega, ale nie czytałem nigdy żadnej czeskiej gazety. Ja zawsze badałem bardziej zachód niż wschód. Żadni dziennikarze nie są tak oderwani od rzeczywistości jak polscy dziennikarze. Żadni dziennikarze nie żyją tak bardzo w świecie swojej fantazji, a życie w świecie swojej fantazji to, sprowadzając to do języka surowego, tak, tak, nie, nie, łgarstwo. Czy ktoś, kto jest łgarzem, może być honorowy? I słuchajcie, moim zdaniem Polacy honoru nie mają, prawicowcy honoru nie mają, ponieważ kraje, które dostarczają nam możliwości rozwoju, czyli to są głównie nasi europejscy sojusznicy, oni te kraje nieustannie lekceważą, wyolbrzymiają problemy, jakie są w tych krajach i nieustannie szkalują, bo tego nie da się inaczej nazwać, szkalują te kraje, takie jak Francja, czy Szwecja, czy Hiszpania. Każdy problem, który się zdarza w tych państwach, jest w prawicowej prasie wyolbrzymiony. No dobrze, no to wtedy powiecie, ok, ale nasza strona jest w porządku. No też nie do końca, ponieważ prawicowcy lżą i szkalują kraje zachodniej Europy, a nawet nie tylko zachodniej Europy, szkalują także na przykład Finlandię, która tak średnio jest zachodnim krajem, i czy Czechy też są szkalowane przez prawaków. I nasza strona, z nielicznymi wyjątkami, takimi jak ja, to nie jest, że ja jestem jakiś super honorowy, ja po prostu uważam, że dbanie o pewną równowagę informacyjną jest honorowe. Zbliżamy się do prawdy. To jest takie minimum honorowe, które trzeba robić. Nawet po naszej stronie, znaczy nawet, no po prostu to jest ta strona zainteresowana obroną Zachodu, traktuje się ten Zachód jak dojną krowę i tyle. Dojna krowa i tyle. I czy to jest honorowe? Bycia pasożytem netto i jeszcze oskarżanie zachodnich Europejczyków o nie wiadomo co, całe zło tego świata? Czy to jest honorowe? Czy jest honorowe, jeżeli jesteś polskim liberałem i akurat ty interesujesz się tylko, w czyich majtach księża polscy obecnie dłubią, interesujesz się tym, co się dzieje na Nowogrodzkiej, interesujesz się tym, co knuje Kaczyński? W porządku, to jest ważne, ale ważniejsze jest posiadanie wzorców pozytywnych, a tego zabrakło.
Ja uważam, że obowiązkiem każdego polskiego liberała, każdego polskiego okcydentalisty, czyli człowieka, który uważa, że należy wzorować się na Zachodzie i z nim współpracować, jest nieustanne dementowanie prawicowych kłamstw na ten temat. Zarówno prawicowych kłamstw nacjonalistów polskich, jak i rosyjskich kłamstw propagandowych, bo Rosjanie tak naprawdę uwielbiają Zachód, ale udają, że nie lubią tego. Wiemy to stąd, że oligarchowie, nawet ci blisko związani z Putinem, najchętniej by się przenieśli do Londynu albo Szwajcarii, albo innej Francji. Więc to nie jest kwestia zamknięcia się na te wpływy, tylko to jest kwestia po prostu łgarstwa. Oczywiście propagandyści nacjonalistyczni i propagandyści rosyjscy czy prorosyjscy, oni się nawzajem korzystają ze swoich zapasów propagandowych. Czy oni to robią w sposób taki, że dostają dzięki za eto pouczaet, albo czy robią to na przykład dlatego, że PiS im płaci z zrabowanych pieniędzy ze spółek Skarbu Państwa wyciągniętych, wyciśniętych, to nie ma znaczenia. Ważne jest, że nie ma kontry tych kłamstw. To my, liberałowie i socjaldemokraci, także i inni, powinniśmy dbać o to, żeby Zachód, na każde szkalowanie Zachodu od razu reagować i to robić. Dlaczego? Dlatego, że to są nasi podwójni sojusznicy, najczęściej w ramach i NATO, i Unii Europejskiej. Unia Europejska też jest sojuszem wojskowym. Jesteśmy połączeni sojuszem, dwoma sojuszami wojskowo-ogólnocywilizacyjnymi z Europą Zachodnią. Liczymy na to, że jeżeli Rosjanie nas ugryzą w dupę, to oni przyjdą nam na pomoc. Czyli oczekujemy, że oni będą nas bronić, to może kurde do jasnej cholery my także będziemy ich bronić, co? Ich dobrego imienia. W końcu chcesz, żeby twój sojusznik miał dobre imię czy oszkalowane imię? Był zeszmacony czy szanowany? Więc na każde szmacenie Unii Europejskiej i poszczególnych krajów zachodnich należy odpowiadać albo szkalowaniem tych krajów, które naprawdę na to zasługują, jak Chiny i Turcja i Rosja oczywiście, albo wyrównaniem tego na zasadzie pokazywaniem pozytywów. Tej roboty w ogóle nikt kurwa jasna nie robi. Nie robi. Nie robi. Nikt tego nie robi za bardzo. Poza nawet ci, którzy robią te, na przykład ten gostek, który prowadzi, bardzo dobry zresztą skądinąd kanał Dział Zagraniczny, polecam, on za często marudzi o tym Zachodzie. Tutaj nie trzeba marudzenia, tu trzeba przypomnieć, gdzie ludzie wolą żyć, a ludzie wolą żyć na Zachodzie, bo są konkretne tego powody i te powody trzeba ludziom przypominać. Nie było tego przypominania, więc ludzie uwierzyli, że wszystko jedno, czy będziesz miał skute ryło, bo powiesz coś, co Erdoğan nie lubi, czy będziesz mógł mieć spokojnie żyć, bo mieszkasz w Hiszpanii, a nie w Turcji.
To nie jest wszystko jedno. To, że opakowanie się nazywa demokracja, a potem masz demokrację prawdziwą hiszpańską, a i nieprawdziwą turecką. Łże demokrację masz. Ja lubię to łże. Na przykład prawacy wymyślili łże elity na ludzi takich jak my, czyli na centrolew i na lewicowców i na liberałów. I w związku z tym ja uważam, że łże elity to są właśnie ci Ziemkiewicz z jego alternatywnym ziemkiewiczowskim researchem. Łże elitą jest Jacek Bartosiak, mój ulubieniec, z jego alternatywnym <clears throat> myśleniem. Łże elitą jest Piotr Zychowicz z jego zachwalaniem w retrospekcji sojuszu z Adolfem. To są łże elity. I tak samo o co chodzi z tym honorem. Na przykład jacy oni są pełni samozadowolenia z siebie. Te Grzegorzy Brauny. Grzegorz Braun się pokłócił z Trzaskowskim i powiedział, pan nie ma zdolności honorowej, a pan, panie Braun, ma? Trzaskowski jest jak każdy polityk, trochę ściemnia, żeby go wybrali. Ale pan, panie Braun, antysemita, wchodzący bez wazeliny ruskim w dupę i antyukrainiec bez żadnego powodu, człowiek, który mówi, że Ukraińcy mają tutaj za dobrze i pasożytują na nas, kiedy jak tylko chyba pan nigdy nie jechał tramwajem, panie Braun. Zresztą jedyne, co słychać, to pracowaty, pracowaty, rabotu, rabotu, rabota i tak dalej. Przecież to są jak mrówki są Ukraińcy. Prawdopodobnie co dziesiąta polska firma by padła, gdyby Ukraińcy sobie stąd poszli. A może o to panu chodzi, panie Braun? Że dobro własnej ojczyzny ma pan w dupie, byleby dowalić Ukraińcom, co? To pan nie ma zdolności honorowej. Gdzie jest pana, kurwa, honor? A jak co oni są butni, kurwa? Taki Korwin-Mikke na przykład też ciągle patrzył według kodeksu honorowego z lat tam jakiegoś 20., kto ma zdolności honorowe, a kto nie. Moim zdaniem człowiek, stary dziad, który miał zawsze tak, bo jego ojciec był beneficjentem systemu komunistycznego i znanym chemikiem, który miał forsy jak lodu i wszystko temu Januszowi Korwinuszowi wszystko dał, także Korwin właściwie mógłby leżeć do góry swoją kościstą, długą dupą całe życie i to tylko od niego zależało, że będzie gdzieś łaził i Od niego tylko mógłby tego nie robić, to on będzie nas uczył o honorze, ten bananek, kościsty stary dziad, ten podstarzały bananek będzie nam mówił, profitujący z komunizmu, on będzie nas uczył jako dzieciaki, jako młodzież, będzie nas uczył honoru? Gdzie tu jest kurwa honor? I wiecie co? Wkleiłem, znaczy wklepałem do Google'a, wklepałem do Google'a tak, to jest też prawda. Wklepałem do Google'a polski honor. Czy Polacy mają honor? Tego typu rzeczy wklepałem do Google'a. I słuchajcie, polski honor się pojawiał tylko w takich konstelacjach, w takich tematach jak czy znasz polski hymn, tak? No polski hymn, bo jak wszyscy znamy, tak? Aż się rozpadnie w proch i w pył, <laughs> oczywiście żartuję. Polski hymn jest póki co ciągle normalny, masoński. Przypomnę, że masoneria to nie jest żadna złowroga organizacja, tylko po prostu klub dyskusyjny w XVIII wieku i miejsce, gdzie szlachcic i mieszczanin mogli spokojnie rozmawiać. I tylko tym, tylko tym była masoneria. No ale prawactwo lubi wymyślać różne dziwne rzeczy. Nie mówiąc już o tym, że różne loże miały różne pomysły i zwalczały się zawsze i do dzisiaj zwalczają nawzajem. Tak czy inaczej, póki co nasz hymn to ciągle jest Mazurek Dąbrowskiego, a właściwie Marsz Dąbrowskiego, tak naprawdę z jakiegoś powodu zwanym Mazurkiem. To nie jest takt Mazurka, raczej, chociaż pam, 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 pam. Czy to jest rytm Mazurka? No w każdym razie jest to marsz, tak? Jest nawet marsz Dąbrowski, tak? Z ziemi włoskiej do polskiej. Do Polski albo do polskiej. Są różne wersje. W każdym razie w tym kontekście się pojawiło, czy Polacy mają honor, czyli czy po prostu znamy tradycje narodowe i piosenki patriotyczne. Okej. Drugi kontekst, w jakim się pojawił polski honor, to było na przykład to, że Polacy powinni nie starać się zrobić dobre wrażenie na Zachodzie, na Francuzach, Niemcach i Brytyjczykach, tylko tutaj inwestować i tu robić wielkie projekty. Czyli krótko mówiąc, honor był w kontekście takich rzeczy typu CPK. Tak, CPK. No i No i gdzie tu jest? Czyli honor jest używany tylko i jest całkowicie zawłaszczony przez prawactwo. A ja uważam, że prawactwo za dużo kłamie, jak na to, żeby móc mówić, że są depozytoriuszami jakiegokolwiek honoru. Gdyby oni tyle nie kłamali, gdyby oni byli takimi prawicowcami, jak choćby Jan Olszewski na przykład, albo jak... Ja myślę, że tutaj może leżeć też taka sympatia nawet Platformy Obywatelskiej do Lecha Kaczyńskiego. Lech Kaczyński był słabym prezydentem, był osobiście odważny, tak? Poparł Gruzję i odwiedził nawet Teatr Działań Wojennych gruzińsko-rosyjskich, gdzie groziło mu niebezpieczeństwo, więc Lech Kaczyński jakiś tam rzeczywiście, no nie jest to jakiś pierwszy, lepszy frant, ale myślę, że tutaj część tego, on rzeczywiście nie kłamał. On rzeczywiście nie kłamał i może dlatego to bydle, czyli Tadeusz Rydzyk, nazwał jego żonę, jej poglądy szambem. Tak? No jeżeli Tadeusz Rydzyk cię nazywa szambem, no to chyba jesteś honorowym, porządnym człowiekiem, nie? Poza tym, no gdyby wszyscy prawicowcy się tak zachowywali, jak właśnie Lech Kaczyński i Jan Olszewski, no to wtedy mogliby tak mówić, tak, że lewica kręci, że lewica to jakieś tam Cimoszewicze, co uciekają do lasu, kiedy są niewygodne pytania im mają być zadane. Uciekają do lasu niczym prezes z lasu. Albo Oleksy, tak. Nie byłem Olinem, o sorcia, jednak byłem Olinem. To wtedy tak. To nie jest tak, że ktokolwiek ma monopol na honor, tak? No, honor jest zjawiskiem wędrującym. Czasami lewa strona sceny politycznej ma więcej honoru, czasami prawa. Gdyby rzeczywiście to były czasy takie typu, że nie wiem, Kiszczak gdzieś tam, Olszewski, Kiszczak, ten Olin, Oleksy i tak dalej, Cimoszewicz się udzielają. Cimoszewicz co mówił, że nie będzie pomocy powodzianom, a w sorcie jednak będzie, bo jeszcze mnie kurwa nie wybierzecie. To sobie przypomniał, że Śląsk najbardziej zalany głosuje na SLD, więc wtedy tak było w 97 roku. No to było mało honorowe. To wtedy można myśleć, że rzeczywiście może Jerzy Buzek i to towarzystwo to było bardziej honorowe. Ale dzisiaj przecież prawactwo kompletnie straciło wszystkie tamy. Przecież oni kłamią, no właśnie Kurski, prawda, jest przykładem, że oni kłamią dużo więcej niż Centrolew, niż Lewica i my, czyli Liberalne Centrum My generalnie staramy się nie kłamać, tak? Natomiast prawica żyje w jakiejś kompletnie alternatywnej rzeczywistości obecnie w Polsce. Oni nie mają żadnego honoru. Życie własnymi rojeniami zamiast rzeczywistością i wymyślanie jakichś opowieści daleko idących, dziwnej treści o swoich przeciwnikach politycznych to jest najmniej honorowa rzecz, jaką można sobie wyobrazić w ogóle. Szkalowanie naszych sojuszników, którzy są po to, żeby nam pomóc i którzy nam pomagają na co dzień przez to, że nasza gospodarka jest właśnie połączona z tymi wszystkimi montowniami dla Niemców i Holendrów i wszystkimi tymi Carrefourami, Kauflandami, Volkswagenami, Peugeotami, to my się dzięki temu bogacimy. Dlaczego to nie wywołuje jakiegoś tutaj refleksji? Albo dzięki temu, że kraje NATO, przy czym obecnie najbardziej możemy liczyć na europejską część NATO, bo Ameryka jest jaka jest, zresztą jaka jest, to w następnym filmie wam opowiem. Moim zdaniem jaka jest MAGA Ameryka, no to możemy, no to po prostu, no sorry, ale to jest bardzo mało honorowe postępowanie tej prawicy. Tak? Dlaczego oni mają takie z siebie samozadowolenie? To jest rzecz niesamowita, że oni mają tak dobre wyobrażenie o samych sobie. Bez żadnego powodu. Że to oni będą mówić, kto ma zdolności honorowe. No na pewno nie ten obrzydliwy kłamca, antysemita i włazacz w dupę rosyjską Braun. To na pewno nie. No nic, słuchajcie, jeszcze raz polecam nasze książki, wszystkie książki są już wyłącznie w formie e-booków, bo wersje drukowane się wyprzedały. Można kupić tutaj właśnie aż do 8 czerwca trochę taniej, za 25, a nie za 36, a nie za 35. Potem będą znowu po 35. Z kolei książka drukowana jest w tej chwili jedna. To jest książka o liberalizmie, czyli ta. I ona kosztuje póki co do 8, czyli jeszcze 2 dni, no 3 dni licząc z tym dniem, który teraz biegnie. 3 dni, no to za 55, a nie za 65.
I tak to po prostu wygląda. Ja jak mam do wyboru polską propagandę i prawdę, wybieram prawdę. Uważam, że honorowe jest traktowanie Polaków jak dorosłych i mówienie im prawdy, a nie tej bajki, którą Polacy się przyzwyczaili uważać za swoją historię. Sienkiewiczowskiej bajki. Henryk Sienkiewicz w terminologii współczesnej to, co on zrobił, to jest po prostu myśl pod tytułem zróbmy Polaków faszystami, a wtedy odzyskamy niepodległość. Ciekawe, że książki Sienkiewicza w ogóle w tym nie pomogły. Pomogła praca organiczna, pomogła autonomia galicyjska, pomogły konszachty Piłsudskiego z Wiedniem i Paderewskiego z Amerykanami i Dmowskiego z Brytyjczykami. I tylko to. I życzliwość Francuzów, Clemenceau i Focha. To pomogło odzyskać niepodległość. Na pewno nie te faszyzmy, głupoty. Zresztą spójrzcie na przykład na Potop Sienkiewicza. Przecież to jest czysty faszyzm. Szwedzi są tam potraktowani jako podudzie, a Litwini, czyli Polacy wschodni, jako nadudzie. Po prostu tak jest. No można go zrozumieć, no tak, no ale myśmy się uzbroili mentalnie, nie możemy z tego zejść i no właśnie. Dobra, na razie tyle. Za chwilę będzie coś o Stanach Zjednoczonych. Tutaj można wesprzeć mój kanał, jak wam się podobało, jak doceniacie pracę. Tutaj można też, chociaż wolę tutaj, mimo że tam samozwańcza Rada Naukowa, żeby pokazać tej samozwańczej Radzie Naukowej, że macie w dupie te ich kombinacje i propagandę. Właśnie nacjonaliści tam kombinują, żeby mnie osłabić i mój wpływ na Polskę i na Polaków, właśnie dlatego, że nie podoba im się prawda. Ale to dotyczy tylko samozwańczej Rady Naukowej Patronite. To nie dotyczy Patronite'u jako całej firmy. No i tutaj przypominam naszej promocji. Trzymajcie się i powodzonka.